No na pewno jest to swego rodzaju uznanie i nobilitacja. Z jednej strony, z drugiej strony tak patrzę całokształt. To pada pytanie, czy to wszystko? Nie. Jedziemy dalej. Przede mną sporo nagrań, kompozycji, aranżacji, no i jak zwykle koncerty po obu stronach Atlantyku. Sprawa dystrybucji muzyki od lat zaczęła się zmieniać i to moim zdaniem na korzyść, dlatego że internet wprowadził możliwość właściwie każdemu artyście decydować samemu, bez decyzji, bez współpracy z wielkimi firmami. No niestety wielkie firmy też się zorientowały po jakimś czasie, że internet i cyfryzacja to jest najważniejsze miejsce dla dystrybucji muzyki i rozpowszechniania muzyki. W związku z powyższym w tej chwili niezależni artyści mają wielką konkurencję z powrotem w postaci wielkich wytwórni płytowych, które działają też prężnie na internecie. Szczególnie chciałbym zauważyć rzecz, która jest bardzo gdzieś atrakcyjna dla słuchaczy, bo mówię o streamingu. Streaming to jest super rzecz. Natomiast dla artystów jest to bardzo, bardzo niekorzystna sytuacja, ponieważ za odsłuchanie utworów dostajemy totalne grosze, konkretnie 0,003 centa za odsłuchanie, a sprzedaż oczywiście w tej sytuacji bardzo, bardzo maleje. Że moim zdaniem warto w dalszym ciągu wydawać i kompakty, i płyty winylowe, i całą gamę nośników, włącznie z D-Cards. Jest to coś takiego, co jest może trochę nowe, które propagujemy od jakiegoś czasu. Mam coś takiego w kieszeni, o, ze zdrapką i tutaj można ściągnąć sobie muzykę. Cyfryzacja, dobra rzecz, postęp, bardzo dobra rzecz. Najważniejsze, żeby nie było za dużo ludzi pomiędzy twórcą a odbiorcą, a jeżeli już są, to żeby byli fachowcami, co się rzadko ostatnio zdarza.
Jest bardzo, bardzo dużo młodych, świetnych muzyków, którzy powinni mieć szansę i powinni móc, tak jak my, żyć godnie i swobodnie, tworzyć przy pomocy muzyki, przy pomocy tego, swojej pasji i tego, co robią. Nie wiem, jak się sprawy dalej potoczą, ale nie jest to łatwa sytuacja. Uważam, że takie inicjatywy jak Legalna Kultura i w ogóle jakaś prawdziwa kontrola i pomoc w legalnej działalności na internecie i wszędzie indziej jest bardzo wskazana i bardzo pozytywna.